Czy wiecie, jak nazywa się ta marka? Ja do niedawna też myślałem, że to jest Geely, ale okazuje się, że prawidłową wymową jest Geely. Zapraszam Was zatem na film o Geely EX5, samochodzie, w którym oprócz nazwy zaskoczyło mnie jeszcze parę rzeczy. Samochód, który widzicie, to auto z koncernu, który posiada marki takie jak Volvo, Polestar czy Lotus, a więc nie mamy tutaj do czynienia z nowicjuszami w kwestii projektowania samochodów. I to bardzo dobrze widać po tym, jak EX5 wygląda. To całkiem zgrabne nadwozie mierzy 4,6 metra, co oznacza, że Geely EX5 rywalizuje z samochodami takimi jak Skoda Enyaq, Volkswagen ID.4 czy Kia EV6, przy czym Geely jest najtańsze z tego towarzystwa, ale o cenach powiemy sobie jeszcze za chwilę. Kolejnym zaskoczeniem jest wnętrze, a tak dokładniej to, co znajdziemy na tunelu środkowym. Zobaczcie, mamy tutaj fizyczne pokrętło. Jego działanie można ustawić tak, żeby służyło na przykład za głośność radia czy za temperaturę klimatyzacji. Oprócz tego do obsługi klimy mamy też kilka fizycznych przycisków tutaj i tradycyjnie, czyli po europejsku, ustawiane lusterka, co też w chińskich samochodach nie jest takie oczywiste. Zazwyczaj wszystko skupione jest na ekranie systemu multimedialnego, także jak najbardziej miłe zaskoczenie. Warto dodać, że Geely to jest samochód przednio-napędowy, co oznacza, że nad osią tylną udało się wygospodarować trochę miejsca na taki dodatkowy schowek. Sam kufer nie jest może jakiś spektakularny, ma taką przeciętną pojemność, ale pod podłogą, proszę bardzo, znalazł się wielki schowek, który pomieści jedną albo nawet dwie kabinówki. Możemy tutaj też wrzucić jakiś mokry strój sportowy, brudne buty czy coś takiego. W każdym razie liczy się to, że bagażnik dzięki temu jest dużo bardziej praktyczny. Niezależnie od tego, czy wybierzecie wersję Pro czy Max, osiągi i zasięg będą tutaj bardzo zbliżone. Oznacza to moc niespełna 220 koni mechanicznych, pierwszą setkę w około 7 sekund i zasięg na poziomie mniej więcej 430 km. Gdzie szukać zatem wad? Najbardziej irytująca jest chyba zwłoka na pedale gazu, bo kiedy depniemy albo chcemy się po prostu szybciej włączyć do ruchu, to na reakcję samochodu trzeba będzie trochę poczekać, a przecież w elektryku to powinno być natychmiastowe. Ogólnie, jeżeli lubicie sobie pojeździć tak dynamicznie albo doceniacie po prostu angażujące prowadzenie, to raczej nie ten adres. No dobra, ale ile taki EX5 kosztuje? Cena startuje od 169 900 zł, czyli średnio o kilkanaście tysięcy złotych taniej niż u konkurentów. Mało kto kupi jednak taki samochód za gotówkę i tutaj warto z kolei wspomnieć o tym, że importer na start przygotował limitowaną ofertę, w której takie auto można mieć za 699 zł miesięcznie, a do tego serwis za złotówkę i ładowarka Wallbox również za złotówkę. I o ile na rynku mamy teraz czasy niskich rat za elektryczne samochody, tak ta oferta z Wallboxem i serwisem za złotówkę sprawia, że takiego EX5 warto rozważyć, jeżeli poszukujecie elektrycznego, rodzinnego SUV-a z bogatym wyposażeniem.